Że to jest takie miejsce, Zakopane i Bydgoszcz, gdzie po prostu być trzeba. Tam się wydarzą nie tylko najlepsze i najczystsze sportowe emocje, ale przede wszystkim najszczersze ludzkie emocje. Tam jest prawdziwa rywalizacja, zdrowa rywalizacja, tam jest przyjaźń, tam jest miłość nie tylko do sportu i tam jest pasja i to wszystko jest tutaj, jak na dłoni. Więc uczestnicy tychże igrzysk, oni nam pokazują, jacy my powinniśmy być na pewno i naprawdę, i na co dzień. Więc nie trzeba zapraszać, tam po prostu trzeba się zameldować.
No i przyjechać i wspierać innych.
No pewnie, że przyjechać i wspierać, bo co będziemy mieli innego na przykład do roboty, jeżeli wiemy, że najlepsi na świecie zjeżdżają się akurat do Zakopanego, no to nic tylko być z nimi, prawda?
Tak, i ich wspierać emocjonalnie, fizycznie i...
I całym gardłem, całymi kciukami, całą piersią i z całej epy.
Tak. No i dopingowaniem.
I dopingować. <laughs> Bo wszyscy tak naprawdę gramy przecież w jednej drużynie. Zgadza się?
Tak, nie jesteśmy gorsi od innych.
Powiedziałbym, że wręcz przeciwnie, a na pewno walczymy o to, żeby jakiekolwiek różnice po prostu się zatarły, a wy, uczestnicy i zaangażowani w organizację, którzy, za co bardzo dziękujemy, przyjęli nas do swojego grona, najlepiej nam pokazujecie, że granic tak naprawdę nie powinno być pomiędzy nami żadnych.
No i podwyższać swoje granice.
Zdecydowanie, a szczególnie poprzeczkę niech gdzieś tam szybuje, bo trzeba mierzyć jak najwyżej, a w dobrym towarzystwie to jakakolwiek wysokość tej poprzeczki to jest dla nas pikuś. Umówieni?
Tak, umówienie.
Czy my się widzimy w Zakopanem, proszę pana?
Tak, widzimy się.
Czy my się widzimy też w Bydgoszczy, proszę pana?
Jeszcze nie wiem.
Ja też jeszcze nie wiem, ale na pewno widzimy się w Zakopanem. Będziemy krzyczeć, trzymać kciuki, wspierać, a na początek otworzymy te igrzyska. Zgoda?
To dobrze.
Bardzo panu dziękuję. Do zobaczenia.